Jak Państwo się domyślacie, cała sprawa dotyczy domu na rogu ulicy Wiślnej i Gołębiej, które otrzymało finansowanie. I to jest to niedopełnienie moich obowiązków przy przyznaniu dotacji. Otóż chciałem Państwu powiedzieć, że nie tylko moim zdaniem, ale zdaniem wielu prawników, całe postępowanie dotyczące przyznawania dotacji jest postępowaniem nadmiarowym. Jak to wygląda od początku do końca? Zainteresowane osoby składają wnioski. Te wnioski są rozpatrywane przez komisję, która jest powoływana przeze mnie i składa się zarówno z merytorycznych pracowników wydziału, jak i z osób z zewnątrz, ale także z osób przedstawicieli Rady Miasta. Ta komisja sprawdza formalne kwestie wszystkie związane z tymi wnioskami, a następnie klasyfikuje je według tego, czy spełniają kryteria, czy nie. Zawsze z wniosków, które spełniają kryteria, jest więcej, znacznie więcej niż możliwości finansowych miasta. Komisja daje wnioski, daje propozycje dla tych podmiotów, które spełniają tą, te warunki. To przychodzi do mnie, ja to formułuję jako zarządzenie, przy czym żeby zarządzenie zostało wydane, to nie jest to moja tylko i wyłącznie decyzja, tylko chciałem powiedzieć, że cały proces wydawania zarządzenia to jest opiniowanie prawników, finansistów, ale także merytorycznych wydziałów. Następnie ten wniosek idzie do Komisji Kultury i do Komisji Budżetowej. Po opiniach tych komisji idzie do Rady Miasta, która podejmuje uchwałę o przyznaniu tych dotacji. Mówię to dlatego, żeby wyraźnie podkreślić, że to nie ja przyznaję dotacje, ale Rada Miasta, z czego sobie zresztą pani prokurator zdaje sprawę, bo ją zapytałem, czy o tym wie. Przez te lata, kiedy są przyznawane dotacje, było przyznanych około czterystu dotacji. Żaden z podmiotów się nie odwołał od decyzji. Mówię o tych, którzy nie otrzymali dotacji. Jeszcze jedna rzecz. Rada Miasta zawsze jednogłośnie, w jednym wypadku był jeden głos wstrzymujący, natomiast jednogłośnie przyznawała te dotacje. Więc ja nie bardzo widzę kwestii związanej z tym, że nie dopełniłem obowiązków. To było niedopełnienie obowiązków poprzez wykonywanie tych obowiązków. Tyle mogę powiedzieć na temat całej sprawy. Druga, drugi wątek, który był tutaj podnoszony, to jest kwestia tego, że została to jakby nadmiarowo otrzymany ten budynek, dostał nadmiarowo dotację. Milion sto dziewięćdziesiąt tysięcy konkretnie rzecz biorąc. Po pierwsze, nie była to naj-, nie były, to dotyczy okresu sześciu albo siedmiu lat, więc to było ciągłe takie przyznawanie dotacji. Zresztą to jest bardzo częste, bo wiele podmiotów w ten sposób otrzymuje dotacje rok do roku, jeżeli są takie dotacje potrzebne. Więc to nie była najwyższa dotacja, natomiast była to dotacja na budynek, bo my nigdy nie rozpatrujemy sprawy patrząc na to, czy kto jest właścicielem budynku, tylko na obiekt. To jest budynek, który znajduje się w centrum miasta, w strefie UNESCO, w strefie pomnika historii, a więc budynek o najwyższych wartościach historycznych. Dlatego też te dotacje dostawał, podobnie jak i inne podmioty, głównie, jak Państwo wiecie, dostawały to obiekty sakralne. Chciałbym, żebyście Państwo zwrócili uwagę na czas, w którym się to odbywa. Prawnicy, którzy się specjalizują w tego typu sprawach, powiedzieli mi, że nigdy taki akt, przedstawienie zarzutów nie jest zrobione tak ad hoc, tylko trwa to z reguły kilkanaście tygodni albo kilkanaście miesięcy. Proszę zwrócić uwagę, że to było przygotowywane w czasie, kiedy jeszcze nie podjąłem decyzji o tym, że startował nie będę, a więc miało to stanowić jakieś uderzenie we mnie też bezpośrednio i w osoby ze mną związane.